Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani 23 stycznia we wtorek. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki właśnie czas dla duszy. Codziennie z poranną kawką opowiadamy sobie o duszy. Proszę bardzo, mamy kawkę, mamy kawkę. Jeżeli masz ochotę wesprzeć mój kanał właśnie na poranną kawkę, to w opisie karty znajdziesz link, jak to można zrobić. Kochani, dziękuję z całego serca wszystkim. Niestety mam teraz taki czas napięty, ale to dzięki Wam on jest napięty, bo jest dużo pytań, jest dużo pisania, jest dużo odpowiedzi. Świetnie, cieszę się, że jak macie pytania, to piszecie. Piszcie, kochani, naprawdę piszcie. Mojego maila też znajdziecie w opisie strony. Piszcie, bo to naprawdę rozjaśnia, to ułatwia. Czasami jest jakieś takie pytanie, które siedzi gdzieś na dnie i Was tam nurtuje, nurtuje i nurtuje. I napiszcie, napiszcie, ja znajdę czas, naprawdę, ja znajdę czas, pomogę. Nie zawsze trzeba to puścić, nie można tego trzymać. No dobrze, kochani, a wiecie dzisiaj o czym będzie? Bo właśnie przez ostatnie chyba 3 dni tak naprawdę, widzicie, aż mi głos odbiera. <clears throat> Świadome myśli, świadoma rzeczywistość. Proszę, kto jeszcze nie zrobił, spróbujcie. Jak nie u mnie, to znajdźcie sobie u kogoś coś podobnego, żeby zobaczyć, co Wam po głowie chodzi. To nie jest takie proste zobaczyć, co Wam po głowie chodzi. Dlaczego? Dlatego, że nasza uwaga będzie od tego odwracana. Ale w momencie, kiedy się skupicie na swoich myślach, a co za tym idzie jeszcze słowach, to zobaczycie, co wypowiadacie i co wszechświat Wam daje. Zobaczcie, wszechświat nie odróżnia rzeczy dobrych od złych. On nie odróżnia fikcji od rzeczywistości, bo nie ma czegoś takiego jak fikcja. Fikcja za chwilę staje się rzeczywistością. Jeżeli o czymś długo mówimy, jeżeli coś zasilamy, jeżeli w coś bardzo wierzymy, to wtedy staje się tą rzeczywistością. Mieliśmy tego świetny przykład, jak to działa. Jak działa psychologia? No był cudowny przykład przecież od 2020 bodajże roku. Co można zrobić? I teraz, moi drodzy, wyobraźcie sobie, że to, co mówicie, to za chwilę dostajecie. Więc są słowa, które w naszym słowniku nie powinny się pojawiać, jeżeli chcemy spokojnego życia, lekkiego życia. Słowo masakra, absolutnie, no masakra. Jak mówimy masakra, masakra, to za chwilę tą masakrę dostaniemy. Strasznie się cieszę.
Strasznie się cieszę. Strasznie. Jak strasznie? No to strasznie. To wszystko, wszystko jest ze sobą powiązane. Jak strasznie, to strasznie, tak? Wszystko, wszystko jest ze sobą powiązane. Pamiętajcie, jeżeli to mówicie, to to dostajecie. Oj, musiałam telefon wyłączyć, przepraszam was. To, co mówimy, to dostajemy. Jeżeli po naszej głowie gdzieś chodzą zmartwienia, tak? Jeżeli się martwicie, no to z automatu już jakąś sytuację umartwiacie, już tam jest energia ciężka, martwa energia. Troszczcie się prędzej. Dbajcie o siebie. Nie martwcie się już o kogoś, tylko troszczcie się. Też mi się zdarza, to nie jest tak, ale ja wyłapuję te słowa i wtedy od razu się poprawiam. Za jedno słowo martwię powiem 5 razy troszczę, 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 żeby wszechświat usłyszał. I wiecie co jeszcze? Wszechświat też nie rozumie słowa nie. Jak chodzicie i mówicie nie boję się, nie boję się, nie boję się, to wszechświat to odbiera boję, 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 boję. Więc lepiej, jestem spokojna o przyszłość. Nie boję się przyszłości, jestem spokojna o przyszłość. Jak to brzmi? To brzmi zupełnie inaczej, prawda? I staramy się dobierać tak słowa, żeby one powodowały to, że wszechświat będzie odbierał to, co dokładnie chcemy mu powiedzieć. To jest wszechświat taki jak dziecko. To, co mówisz, to on dosłownie słyszy. Tak jak dziecko. Zauważcie, jak dzieci słyszą. Nie mam teraz przykładu. Ale jeżeli do dziecka coś powiemy, to ono dokładnie tak odbierze, jak my to powiemy. I tak samo jest z wszechświatem. Także, kochani, staramy się zwracać uwagę na to, co mówimy. Pod tym nagraniem wstawię ten link do świadomych myśli, świadomej rzeczywistości. I proszę, jeżeli nawet zrobiłeś i czujesz, że coś nie tak, czujesz, że gdzieś te twoje myśli uciekają, czujesz, że coś idzie nie tak, to zrób jeszcze raz. Bardzo ważne jest, żeby zrobić codziennie jedną lekcję i bardzo ważne jest, żeby nie przerywać ani jednego dnia. Dlaczego? Bo to jest wyzwanie, żeby nauczyć nas Świadomego myślenia i żeby nabrać nawyku. To jest bardzo ważne, bo jeżeli nabieramy jakiegoś nawyku, to ta czynność staje się dla nas już tak, tak potrzebna, że my zaczynamy ją wykonywać codziennie. Ale minimum, takie 21 dni to jest minimum, żeby człowiek nabrał nawyku. Więc to wyzwanie można sobie nawet 2 razy w kółko powtórzyć. To nie ma, można cały czas odsłuchiwać, żeby mieć tą świadomość myśli. To nie jest długie. Ale tak jak mówię, jeżeli nie tu, to postarajcie się gdzieś indziej, bo to nie musi Wam pasować, tak? To może nawet wiecie, to możecie powiedzieć, nie, no kompletnie, do mnie to nie przemawia, to znajdźcie kogoś. Jest książka, wiecie, no dużo jest książek. Potęga podświadomości to głównie też jest o tym, o myślach, ale no, sekret też, tylko sekret jest trochę takim ciężkim językiem napisany. W sekrecie głównie też chodzi o czucie i o wdzięczność. Nie wiem, może ktoś z Was wie, jak tu książki zrobić. Myśl i bogać się, ale to już są książki bardziej takie coachowe, takie treningowe. Napoleon Hill chyba napisał tą książkę, jak dobrze pamiętam. Nie wpada mi tak, moi drodzy, nic teraz do głowy. Ale pamiętajcie, to co mówimy, zwracajcie uwagę na słowa. Jak dzwonicie do kogoś, to nie mówcie boję się o ciebie, martwię się o ciebie, troszczę się o ciebie, kocham cię i dlatego robię tak i tak i tak. I teraz zobaczcie, jak idziecie, nie wiem, dziecko na przykład, dziecko biegnie i mówisz, nie przewróć się, nie przewróć się, nie przewróć się. No przecież to jest sygnał dla wszechświata, no weź go obal, to popchnij tego dzieciaka, niech leży. To jest na tej zasadzie. Tak to działa, moi drodzy, bo wszechświat słyszy przewróć się, przewróć się, przewróć się. Także słuchamy to, co mówimy. Zwracamy uwagę na nasze słowa, żeby nasze słowa, tak jak nasze myśli, też były świadome. I teraz zobaczcie, jeżeli jesteście w energii takiej tej zamartwiania się, to teraz taką energię do siebie przyciągacie i na dobrą sprawę wszystko staje się wkoło was martwe, nie udaje się. A jak będziecie w energii miłości, troski, będziecie się o coś troszczyć z miłością. Zobaczcie nawet, jak to brzmi. Martwić się, troszczyć. Martwię się o ciebie, troszczę się o ciebie, bo cię kocham. Zdecydowanie lepiej, prawda? Martwię się o ciebie, bo cię kocham i troszczę się o ciebie, bo cię kocham. Umartwiam cię, bo cię kocham. Troszczę się o ciebie, bo cię kocham. I tak samo o siebie. Troszczcie się o siebie, bo siebie też kochacie. A jak nie kochacie, no to szybciutko kochać siebie. Kochać, bo macie tylko siebie. Od samego początku do samego końca.
Zobaczcie, albo ale tragedia. Ale tragedia. No jak tragedia, no to tragedia. I życie sobie mówi, aha, tragedia, ciach, przygotować zdarzenia na tragedię. Tak to działa, tak działa energia. Ona się zbiera w kupę i wtedy do Was leci. Co karty nam chcą powiedzieć? Zaraz Wam jeszcze coś pokażę. Zobaczcie, co ja wczoraj dostałam. Patrzcie. Wiecie, co to jest? Patrzcie. Zaskoczę Was. Zostawię to tu. To od mojej cudownej Ani. Tak. Ania jest moją tutaj psia psiółką. Moją cudowną duszyczką tu w Holandii. Zobaczcie. Biedna tyle się napatrzyła. Co ja się męczę. Co ja się namęczam. Czy ja to przekręcę i nic nie zepsuję? Tak. Udało się. I kochani, kartą na dzisiaj. Aniołowie chcą nam powiedzieć, aniołowie chcą nam przekazać. Jesteś gotów, kochani. Patrzcie. Bo jeszcze trzeba trafić. Jesteś gotów. Zobaczcie. <laughs> No niesamowite, prawda? Jesteś gotów. I bądź pozytywny. Dokładnie. Jak będziemy mieli pozytywne myśli, to przy okazji też będziemy mieli pozytywne słowa. I na pewno jesteś gotów zrobić coś z tą sytuacją, żeby sobie poprawić, żeby sobie polepszyć. Jesteś gotów. Wszystkie Twoje poprzednie doświadczenia prowadziły Cię do tego momentu. Uczyłeś się i doświadczałeś duchowego wzrostu na wielu płaszczyznach. Nic więcej nie musisz robić. Jesteś gotów pójść naprzód i stać się osobą, którą, jak podpowiada Ci w głębi własne serce, pisane jest Ci być. Świat niecierpliwie czeka na korzyści wynikające z realizowania przez Ciebie celu Twojego życia. W tej sytuacji możesz nareszcie stawić swoje potrzeby na pierwszym miejscu. Nadeszła pora, by zrobić to, co jest dla Ciebie właściwe. Róbcie to, co jest dla Was właściwe. Róbcie to, czego pragniecie. Wiecie, my nigdy nie mamy, jutro o tym powiem, nigdy nie mamy konkretnego czasu, kiedy będzie odejść z tej ziemi. Więc jeżeli macie coś do zrobienia na tej ziemi, nie odkładajcie czasu. Wiecie, ja akurat teraz tego doświadczam. W mojej, nie moja rodzina, ale ktoś bardzo mi bliski. Z dnia na dzień dostał informację, że jest chory.
I powiem Wam, że tyle to mi też dało do myślenia. Nigdy nie wiemy, kiedy będzie koniec. Kochani, troszeczkę mnie mało teraz, ale to tak jak mówię. Najprawdopodobniej karty już akaszowe zobaczę może. No dziś na pewno mi się nie uda, bo zaraz jak wychodzę, więc ja jestem do późna wieczora już dzisiaj zajęta. Postaram się, moi drodzy. Wysyłajcie mi dużo energii, dużo siły, bo jestem też bardzo zmęczona przy okazji. Więc bardzo poproszę o siłę, o słońce. Niech to słoneczko świeci. Niech słoneczko świeci. Dziękuję Ci, Aniu, za podstawkę. Przecudowna, przepiękna. Bardzo nam to życie ułatwi. A Wam, kochani, jeżeli jesteście gotowi, czujecie, że jesteście gotowi, to róbcie to. A jesteście gotowi. Nigdy nie będziecie bardziej gotowsi. Jesteście już gotowi. I na to, co jesteście gotowi, to naprawdę to róbcie. Szkoda każdej minuty życia. Bo następnym razem, jak tu zejdziesz, to zejdziesz już w innej postaci. Nie w takiej samej. Przytulam Was wszystkich z całego serca. Życzę cudownego wtorku. Magda.